I totalnie nie wiem, o co chodzi. Właśnie zadzwonił do mnie tata. Jest godzina 4:50 mniej więcej. No, prawie piąta. I właśnie zadzwonił do mnie i mówił, że jest u niego policja i że podobno mi kradli katalizator. Dobry?
Hoffman?
Tak, zgadza się.
Pan wejdzie na dół.
Dobra.
Katalizatora nie ma, bo my zaglądali tam.
A czy już nawet chuj w tego kata, ale żeby coś innego jeszcze nie rozjebali przy okazji, to by było fajnie.
Czy zdążyli jedno cięcie zrobić, czy dwa?
Pan poobejrzy, czy nic nie rozwalili innego i tyle.
No to się trzeba określić tak mniej więcej. Bo my musimy wiedzieć, czy na przestępstwo, czy na wykroczenie.
A no ta, bo tam jest kwota tam 400 kilka, nie? Czy coś takiego.
No 500 akurat jest. Ja sporo rozpatrywać.
No ja bym powiedział od razu, że powyżej, bo katy to no jednak opłaca się ciąć, skoro widać. No i chuj, skurwiele jedne. Ech. Nie wiem, zapiszcie od razu, że powyżej tej kwoty.
No, trzeba.
Ale sobie wybrali auto akurat te, no. Nie mogli tego kurwa chłopa.
Nie robił pan kiedyś przeglądu, że tego wydechu, a poprzedni właściciel robił wydechu gdzieś?
Nie no, ja wiem, kim jest poprzedni właściciel, bo to od mojej dziewczyny brat sprzedawał.
Nie no, w sensie...
Czy nie robione było po prostu?
Wydech dobrze wygląda, więc
No.
No, domyślam się właśnie, że to mogłoby być.
jakby był w dobrym stanie, więc pewnie to było jakiś czas temu robione.
Ja bym miał swoje podejrzenia, ale wiadomo.
Obstawiać kogoś, kto wiedział.
Tak.
Ale w sensie, że ktoś ze znajomych na przykład.
Czy ktoś tu robił, mechanik jakiś.
No,
Aha, w taki sposób.
Też mogło być tak, wie pan. Robił.
Mhm.
albo dał coś znać.
Ale nie będę nic mówił, żeby nie...
Znaczy, z drugiej strony też celują na pewno w samochody w jakiś tam sposób starsze i konkretne modele, bo w różnych autach różne katalizatory montowali.
Mhm.
W nowych autach się nie opłaca kraść katalizatorów, bo są mniejsze.
No, bo tam jest... Mhm.
W starszych autach są większe, nie?
Tam jest jakaś, w tych jest, nie wiem, miedź, czy tam jakiś
Platyna.
No, są inne, ale tak, w tych jest platyna, tak dalej, jakieś i jeszcze tam inne jakieś.
srebro, platyna, coś takiego, nie?
materiału. W każdym razie w tych nowych autach jest tego dużo mniej, więc się tego nie opłaca robić.
Mhm. On pod spodem wygląda fest dobrze, to jest naprawdę taki Opel, jakich jest mało, no i może dlatego się tak... No ale mówię, no jak już go spłacą, to lepiej, żeby się nie paliło, ani żeby nic z niego nie urywali.
Karę, którą zasądza sąd, to jest, ale to jest traktowane jako kradzież, trzeba by w kodeksie sprawdzić, jak tam jest kradzież traktowana.
Jaka jest kara za wycięcie kata? W sensie, bo to jest już powyżej kwoty, nie? Więc... Mhm.
W każdym bądź razie jedno jest to, dostają karę, drugie jest to, że mają gdzieś tam panu zadośćuczynić wyrządzonej szkody, czyli zwrócić panu za ten katalizator, plus pan się standardowo, oczywiście ja bym tak robił, domagał się dodatkowych pieniędzy za każdy dzień, kiedy pan miał straty, kiedy pan katalizatora nie miał, czyli pan nie mógł poruszać się swoim pojazdem, więc pan to tam przed sądem może sobie żądać od nich kwoty.
Mhm. No oczywiście, pewnie. Mhm.
Decyzja sądu jest, jaką tam nawiązkę na pana korzyść tam przyznaje. Druga sprawa jest to, co pan z nich ściągnie. Bo się może bo może się okazać, że ktoś z nich nie pracuje, nie jest zameldowany, zarejestrowany, teoretycznie żadnych dochodów i komornik przyjdzie i powie, że nie ma co zabrać, nie?
Chują nożyce dostali, ręce obciąć. Taka by była najlepsza kara. No. Ja już wiem, jak to było na przykład, jak mojemu tacie kiedyś ukradli rower tutaj pod Biedronką.
Mhm.
I też znaleźli tych ludzi, znaleźli ten rower, a i tak nic z niego nie odzyskał. Ani tego rowera nie mógł dostać, ani pieniędzy z niego nie mógł. W sensie to już był stary Giant taki, to i tak na złom się nadawało, no ale mimo wszystko dupnęli, nie?
Mhm. No.
Chciałem słyszeć tę rozmowę. Ty! Jaka fajna Astra, kurwa. Bierę. No bo fajna, no tyle ludzi ją chwali, że tak nic nie
To drugi patrol.
Mhm.
Ja wiem, czy to jest. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, na razie, dzięki. Okej, także pierwsze w życiu podejście do używania lewarka. Bardzo słabo, że w takich okolicznościach. Ciach, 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 ciach. Jezus, jak to jest wysoko, jaki oni mieli ten lewar. Udało się, dobra, jednak to nie takie trudne. Kurde, za ten biedny mój próg. Dobra, skurwysyny. A tą jedną to se zostawię i chujowi wybiję zęby. A gdzie jest kurwa druga? Co wzięli se, bo tak im była potrzebna? Czy kichuj? Nie wiem. Chyba można bezpiecznie opuszczać. Zaślepka jedna, bo jedna. Ale jest. Damy ją w ten biedniejszy próg, który jest bardziej narażony na korozję.
Oczywiście nie muszę mówić, jaki będzie dalej los tego katalizatora. Także no, możecie się tylko domyślać. Potem jak se wytną, to tak jakby zanieśli puszki po piwie na złom. Oj, Bertunia. Ciężki ten twój żywot ze mną. Dobra, ja spadam, na pewno spać już nie będę, bo już jestem wystarczająco obudzony. W sumie jestem nawet wyspany. <laughs> Także no. Dobra. Ja lecę i najwyżej jak dowiem się cokolwiek więcej, to zrobię jakiś update. Ale wiecie, co mnie jeszcze bardzo ciekawi? Jaki jest dźwięk teraz <laughs> bez tego katalizatora? Czy jest jakiś głośniejszy, czy coś? Uwaga, zapalamy. Wow, fuck, okej, dobra. To już wiemy w takim razie, że... <laughs> Wow, kurwa. Zakładam, że oczywiście sprawców nie złapią i w ogóle to ja pozostanę z tym sam na własną rękę, to już nawet nie liczę na to, ale przynajmniej fajni panowie policjanci, mili, tacy wyluzowani, chociaż już chyba trochę zmęczeni dość mocno, bo chyba mieli skończyć szychtę o... Dzisiaj mają na 14, a jest 6 rano i ciągle jeszcze nie wrócili do domu, także chyba są ciągle odciągani od swoich zajęć. Także no, co tu dużo mówić. Mam nadzieję, że po prostu nie będę musiał za lawetę płacić, bo... Znaczy to też nie mam daleko do mojego mechanika, ale mimo tego fajnie, gdyby dało się to zrobić jakoś na miejscu albo coś w tym stylu. Bo jechać naprawdę takim samochodem to musiałbym wtedy podwiesić tą tylną część wydechu, żeby ona po prostu nie szurała podłogę, bo to jeszcze bardziej by się wszystko spieprzyło. Spadam do domu i dam znać, jak cokolwiek więcej będę wiedział. Nara, cześć. Okej, więc misja jest następująca. Idę teraz do mojego drugiego domu po kombinerki i jakiś drut, żeby sobie obwiązać ten tłumik końcowy, który wisi teraz pod samochodem, żeby być w ogóle jakoś w stanie przetransportować to auto do warsztatu. Za chwilę jeszcze pójdę po strumienicę, która przyszła do paczkomatu. Kurde, tu jest tyle miejsca na tym parkingu pod tym blokiem, a u mnie są wszyscy tak zaparkowani, że się szpilki nie da wcisnąć. Ale dobra, mniejsza, jakoś tam sobie poradzę. Najwyżej przeparkuję kawałek ten samochód. Teraz jedziemy do paczkomatu, potem strumienicę. Mam kombinerki, mam <laughs> 2 metry drutu. No, liczę teraz tylko na to, że jak dźwignę samochód i będę coś robił pod spodem, to jakiś kretyn nie zadzwoni.
Po niebieskich, że tam coś dłubie przy samochodzie. Także życzcie mi szczęścia. A i fajnie jeszcze jakby mi samochód z barka nie spadł. Cieszyłbym się. Wykorzystam te cegiełki, które zostawili mi panowie, którzy pożyczyli sobie mój katalizator na wieczne nieoddanie. Chociaż na to się przydadzą. I podłożę jeszcze koło zapasowe. Podobno tak się robi od biedy. Lepiej dać cokolwiek niż nic. Tylko taką podpórkę. Dobra, mamy to. Teraz trzeba tylko wejść pod samochód, podwiesić i liczyć na to, że znajomy znajomego mi to dzisiaj zrobi. Zobaczmy na szybko, czy paczucha się zgadza. W paczce powinien być strumienica. No, tu jest nasza R. Znaczy, <clears throat> mój katalizator oczywiście Euro 4, który powinienem mieć w samochodzie, prawda? Tak, tak, katalizator to jest. Mhm. Zgadza się. Aha, dobra, miałem jeszcze sprawdzić wymiar. Czy się zgadza? Tak, jest tu 5 cm. I z tej strony również powinno być 5 cm. Dobra, wymiar się zgadza. Wykonanie wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem w porządku. Mam nadzieję, że te spawy tutaj nie puszczą. Wydaje mi się, że jest to wykonane całkiem, całkiem w porządku. To teraz misja jest taka, że odkładamy to, ja się przebieram i idę pod samochód podwiązać ten jego wydechu, która tam wisi. Idę się przebrać i mam nadzieję, że uda się to jakoś tak w miarę na szybko połapać. Okej, także taktyczna koszula w kratę jest, plecak mam, mam tam kombinerki, mam drucik. Tu jest jeden samochód, tu jest drugi samochód. No, będę musiał chyba działać z tej strony raczej. Z tym, że to jest dosyć utrudnione, bo wydech kończy mi się z drugiej. No a samochodu nie mam jak przestawić. <laughs> To jest największy problem. Se kurwa stanął jakiś idiot. Jeszcze pod kolor mojej koszuli taktycznej. Postanowiłem, że taktycznie otworzę maskę, żeby wyglądało trochę mniej podejrzanie, bo znowu jak się ktoś będzie patrzył i zobaczy, że auto jest otwarte, to uzna: ej, to mechanik, na pewno to jego auto i nie przyślą po mnie całej brygady SWAT. Także będzie sobie stało tak otwarte. Także plan jest taki, że wisi sobie tu i tu jest łatwiejszy dostęp z tej strony, ale strasznie tu jest ciasno, żeby się położyć. Musiałby sobie ktoś odjechać, albo ja bym się musiał przesunąć, ale niestety nie bardzo mam jak, a z tamtej strony jest więcej miejsca, ale z tamtej strony nic nie zrobię. A znowu z tej strony boję się położyć pod samochodem, jak tu jest silnik i w ogóle misa olejowa. Także chyba dźwigamy za ten próg po prostu.
Tutaj są w krzakach jeszcze. Tam je widać, są te cegiełki, także sobie wykorzystam, podłożę sobie na nich samochód. Z jednej strony dam koło zapasowe i spróbuję coś tam wyczarować. Także <clears throat> kolega Lewarek kolejny raz idzie w dłoń. Będzie pani wyjeżdżać? No. Bardzo się ucieszę z tego powodu. Jak tak będzie można, to super.
Jasne.
Piękna sprawa, idealnie się złożyło. Fajna pani odjechała, także teraz pora na nas. Teraz proszę mi tu nie wjeżdżać. Chyba że ono było tu jakoś. O Jezus, jaka obrzydliwa gąsienica tutaj chodzi. Dali za koło. O! Coś takiego. O Jezu, żyję. Naprawdę <laughs> nie sądziłem, że po prostu leżenie pod autem jest aż tak stresujące. Czekajcie. Wyłączę sobie tą muzykę. No, także na razie jest to chwycone tak. Na początku miałem problem, żeby w ogóle złapać sobie jedną ręką, trzymać ten zwisający wydech, a drugą jakby go jeszcze wiązać. Także wymyśliłem sobie, że podłożę sobie po prostu bańkę z oleju, taką sztywniejszą, ona będzie mi trzymała. Na razie to wisi tak, także spokojnie, to nie będzie tak też wisiało, to jest taka mega, mega prowizorka po prostu na szybko. Teraz przywiążę to jeszcze tak na porządnie, żeby to się też nie ześlizgnęło w razie jakichś drgań i jazdy. I jeszcze przywiążę to porządnie z tej strony, a potem sobie dźwignę auto z tamtej strony i jeszcze z tamtej strony złapię za drugie ramy, żeby już było tak w miarę jakoś to wisiało. Ja wiem, to wygląda dramatycznie i <laughs> drusiarsko na maksa, ale no ja się kompletnie nie znam na mechanice i to jest totalna improwizacja i tak się dziwię, że się w ogóle podjąłem takiego działania. Także no, to ma być tylko tyle, żeby tam przejechać te tam 2 kilometry do warsztatu i tyle, żeby to nie cierało podłodze, bo to by mogło naprawdę być niebezpieczne, mógłby nawet całe auto poddźwignąć i tyle by z tego było. Także ja sobie to teraz podwiążę bardziej tak już na stałe, tutaj za te dziurki konstrukcyjne. Potem z drugiej strony i potem jeszcze na raz jeszcze to jakoś zwiążę i tak sobie to będzie. Także no, tyle tam do warsztatu dojedzie. Ja myślę, że nie będzie problemu. Daj ta, no dobra, także zwijam manatki, zwijam cegiełki. No i czekam na info. I będę się lawetował, gdy nadejdzie czas. Lawetował. Rozumiecie? To będzie najlepszy i najtańszy hot rod na dzielnicy. To ciekawe, patrzcie, co się odnalazło. Wypadło z krzaków, spod samochodu.
Moja zatyczka druga. Nawet nie połamana. Leżała gdzieś tu z autem i wcześniej nie widziałem. Oni ją chyba po prostu ciepnęli z auto i tyle. Kurde, aż myślałem, że będę... Miałbym w to wyjebane chyba i nie kupował nowej, ale skoro zostawili. O. Ciach. O. I jest. Jest para? Jest. Chociaż tyle dobrego. Teraz wszyscy znowu z balkonów wychodzą. Co to się kurwa nie dzieje? Jak ja dawno autem nie jeździłem. Właśnie o tym mówię.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Stary, to jest popierdolone, kurwa.
Zajebiście chodzi, kurwa.
Zajebiście! Ty wiesz, co się kurwa dzieje? To auto nie ma mocy w ogóle. Nie ma kurwa kompresji czy coś, nie? Stary, jest dramat jak chuj. Ojeju, dobra, jestem, powracam, panie i panowie. Na szczęście operacja się udała. Były małe komplikacje, ale może to opowiem wam w trasie. Miałem uszkodzony jakby tłumik środkowy, w sensie uszkodzony, wygięty w bardzo mocny sposób, ponieważ oni chyba jak wyciągali ten katalizator, to coś im tam nie pasowało, moje auto też jest delikatnie obniżone, więc to też pewnie im przeszkadzało w wydobyciu go. I tak ciągnęli, tak ciągnęli, że powyginali w ogóle jakby końcowy razem ze środkowym. W ogóle on dotykał baku i no to już kurwa ocierało się o śmierć i wybuchający w ogóle samochód, to co tam było. Do wymiany jeszcze były 4 gumy, te trzymające wydech. Ale to tam drogo nie wyszło, bo na szczęście sklep samochodowy był otwarty, to tam udało się takie kupić u nas w mieście za 6 zł sztuka. Ja powiem, jestem tego zdania, jak ten samochód będzie jeździł, no to zajebista sprawa. Najgorsze uczucie na świecie, przynajmniej jedno z gorszych. Jak macie samochód, kochacie jeździć samochodem i ten samochód stoi niesprawny pod blokiem, codziennie go mijacie i on stoi taki niedziałający i tak tarcze już mu zachodzą, taką rdzą, już on już się kurwa złomuje stojąc praktycznie, już macie takie nie, nie.
A może przejedziemy się troszeczkę. Jezus, jak się cieszę, jak dobrze. Czyli wyszło na co? Wyszło na to, że iż aż byłem przez panów złodziei tydzień bez samochodu. Też jeszcze jakby, znaczy to by się też pewnie dało szybciej załatwić. Ale mamy okres wakacyjny, każdy sobie robi samochód przed wakacjami i tak dalej, no i każdy sobie robi samochód przed wakacjami. No i po prostu wszyscy są zajęci, bo robią tarcze, klocki, jest pełno samochodów z prostymi naprawami, gdzieś tam wymianymi eksploatacyjnymi, jakieś rozrządy, oleje, wszystko teraz robią, zanim wyjeżdżają. I wszyscy mechanicy są pozajmowani. Więc no, który jest dzisiaj? Dzisiaj jest trzeci, a mój mechanik miał mi to zrobić dopiero na 10. Dobra, także wjedziemy sobie na dworzec, tam zakończę nagranie i pewnie usłyszycie jakieś tam podsumowanie, ile zajął, Boże, jakie były wydatki, jeżeli chodzi o takie coś. Ponieważ jeżeli macie Astrę i oglądacie ten film, no to was też się może tyczyć kradzież katalizatorów, bo to właśnie z samochodów z tych roczników, które mają katalizatory typu Euro 4 i oczywiście oryginalne katalizatory, i macie Asterkę, to jesteście w bardzo, bardzo dużej grupie ryzyka, tak samo jak macie Merivę albo Corsę. Corsę już nie, ale ogólnie Astry i Merivy są podobno dość mocno narażone, jeżeli chodzi o kradzież katalizatorów. To zaraz wam powiem, ile to wychodzi, jeżeli was też okradną i co zrobić w takiej sytuacji, co zamówić. Dobra, także to by było na tyle, myślę, z tego filmu. Ja się teraz jadę zrelaksować, przejechać na spokojnie i dam znać w... No ogólnie teraz będzie jakieś podsumowanie pewnie zrobię, także do usłyszenia. Także przejdźmy teraz do takiego małego podsumowania całej akcji, jak to wyglądało, ile to mnie kosztowało i tak dalej. To mamy tak, strumiennica z tej aukcji, z której ja kupowałem, 76 zł plus wysyłka, tam było 85 z tego co pamiętam. To mamy 85 plus 4 razy 6, ponieważ musiałem kupić 4 takie mocowania, na których jest zawieszony wydech. Także to mamy już 85 plus 4 razy 6, 109 zł. Do tego dochodzi nam koszt robocizny, to jest 100 zł według mojego mechanika jednego i drugiego, który miał to robić. No i do tego doliczony jeszcze został mi materiał, to jest około tam widełki między 10 a 30 zł. W moim przypadku wyszło za całą robocizną 130 zł, ponieważ jeszcze trzeba było doliczyć około tam 40 cm rurki, której po prostu brakowało, aby zespawać wszystko Na całej długości. Także wyszło nam kwota 239 zł. Także jeżeli robicie to na własną rękę, w przypadku Opla Astry G, w moim przypadku jest to coupé, czyli wersja Bertone z silnikiem 1.8 116 koni, no to macie wydatek w zaokrągleniu powiedzmy te 250 zł. Raczej nie sądzę, żeby ktokolwiek zawołał więcej za spawanie, chociaż słyszałem o takich historiach, że tłumikarze, czyli ludzie, którzy zajmują się wydechami, potrafią brać nawet za takie rzeczy 300 zł. Nie wiem, na ile jest to zweryfikowana wiadomość, takie coś po prostu przeczytałem na grupie oplowskiej na Facebooku. Prawda jest taka, że nie bardzo jesteście w stanie się w żaden sposób zabezpieczyć niestety, bo no mimo wszystko wiadomo, większość ludzi parkuje samochody na dworze, pod blokiem, na ogródku, nie wiem, pod firmą i no wiadomo, w 90%, nie no może w 90% nie, może przesadziłem troszeczkę, ale gdzieś tak w 80% przypadków, no to mimo wszystko samochody zaparkowane są na dworze. Nie żyjecie w jakiejś Warszawie albo Łodzi albo Wrocławiu, gdzie macie jakiś porządny monitoring, jeżeli chodzi o osiedla i miasta. Niestety Tarnowskie Góry uważane są za <laughs> miasto, ale no jest to totalna wieś i myślę, że nawet gdyby mi się to stało w centrum, to i tak nie za bardzo miałbym wyciągnąć skąd kamerę. A zakładam, że nawet i w Katowicach w wielu miejscach dochodzi do takiego procederu, pomimo tego, że jest to wiele większe miasto niż Tarnowskie Góry, no to i tak jakby <laughs> mógłby być problem z wyciągnięciem takiego nagrania. Jeżeli chodzi o to, jak samochód brzmi i się zachowuje, bo tego tam bodajże nie podsumowałem w tym filmie. Poza tym to jeszcze było za wcześnie, teraz już jestem 2 dni po tym, jak mam samochód, także jestem w stanie już cokolwiek określić. Także jak brzmi samochód? Moim zdaniem chodzi o wiele lepiej, o wiele mniej drgań, rezonansów jest na wolnych obrotach na przykład. Ale może być to też kwestia tych wieszaków właśnie tego wydechu, które były bardzo zużyte, ale wydaje mi się, że jedno i drugie miało dość na znaczeniu. Dźwięk delikatnie się zmienił na wolnych obrotach i gdzieś tak do 3000 jest cichszy moim zdaniem, ale ma troszeczkę więcej takiego basowego pomruku, także taka jest różnica. Wydaje mi się jeszcze, że samochód troszeczkę lepiej idzie z dolnych obrotów, jest taki żwawszy i ogólnie, że silnik wydaje się bardziej pracować aksamitnie. Nie wiem, może że mój katalizator był bardzo mocno jakby zapchany i zużyty i skorodowany i to też przeszkadzało silnikowi, bo podobno jest takie coś, że jeżeli cut out, no to w tym momencie wasz samochód może jakieś tam osiągi, mogą te osiągi się tam troszeczkę poprawić. Z tego co wiem, miłośnicy czterech kółek, Michu to tam sprawdzał na Toyocie Avensis czy na jakimś Oplu, już nie pamiętam co to było za auto. Tam możliwe, że się zwiększyło gdzieś o 10-20 koni, coś takiego.
Także wydaje mi się, że jest jakaś tam różnica też, jeżeli chodzi o moc i w ogóle o wkręcanie się silnika, że pracuje o wiele lepiej, tak jakby brzmiał, jak byłby zdrowszy. Na pewno nie ma żadnego takiego pogłosu, którego się bardzo obawiałem. Tak w przypadku takiego Polo, jak tutaj stoi obok, to jest bodajże dwójka. Mój znajomy miał zrobiony totalny, całkowity przelot od silnika i tam był taki dźwięk, ale no nie brzmiał ten silnik za fajnie, to było bardziej takie irytujące w środku na dłuższą metę, a jakby ja lubię robić trasy i ja rozumiem, że kogoś może bawić to, że ma naprawdę jakiś tam fajny inny dźwięk niż samochód ma seryjnie, ale jak robicie trasę, no to nie chciałbym jechać ciągle słyszeć no bo bym miał kurwa taką napuchniętą głowę od tego hałasu, to wiecie, nie po to producenci samochodów starają się jak najbardziej wygłuszyć, odizolować was od wszystkich elementów samochodu na zewnątrz, żebyście jeszcze sobie na własną rękę jakby psuli te ich starania, chociaż i tak w tej Astrze, a zresztą jeszcze będzie, ja zrobię taką małą recenzję i moją opinię o tym samochodzie, to tutaj no nie zbyt cicho, bo chociażby te bezramkowe szyby już robią sporo przy większych prędkościach, plus jeszcze uszczelki, które też już nie są pierwszej nowości, robią swoje. <laughs> Jakby to powiedzieć, możecie się ustrzegać, możecie chować wasz samochód, jak ktoś będzie chciał, to moim zdaniem i tak to zrobi. Ktoś na forum Opla mi napisał, że jego znajomy ma komis z samochodami i zostało skradzionych 13 katalizatorów, samochody stały jakby ogrodzone dość wysokim płotem i drutem kolczastym i były również kamery z czterech stron tego placu, a i tak je ukradli, i tak je ukradli, no bo jakby ja nawet jak rozmawiałem z policjantami, to w ogóle po pierwsze oni się muszą przyznać, że to zrobili, muszą złapać się, ty byś musiał najpierw znać numery swojego katalizatora, oni by musieli ich złapać z tym katalizatorem w ręku, a jak gościu się i tak nagra na kamerze, a będzie miał zasłoniętą twarz, to nawet jak ktoś ma taki charakterystyczny chód jak ja, wystarczy, że sobie zasłonię twarz i powiem, ale przecież to nie ja, jakby co z tego, że ten gościu wygląda podobnie do mnie, jeżeli na nagraniu nie widać jego twarzy, nie? Także tak najłatwiej jest się ustrzec po prostu od jakiejkolwiek kary im, no bo oni by musieli chodzić bez masek, najlepiej pomachać jeszcze do kamery, pokazać swój dowód osobisty i wtedy by się im dało udowodnić winę, a inaczej to jest totalnie bez sensu. Zresztą ja rozmawiałem z policjantami i oni doskonale, przecież lepiej nawet wiedzą, jak wyglądają kradzieże w Polsce, bo czy to kradnie się katalizatory, czy są złodzieje, którzy wchodzą na jadące pociągi, wysypują z nich miał, czy tam węgiel, czy wysypują złom, czy zatrzymują nawet całe pociągi towarowe, które mają przecież dziesiątki wagonów i to stwarza zagrożenie w całym ruchu kolejowym, taki pociąg. Dzieją się u nas różne dzikie akcje, skradnięcie znaków drogowych, dekierków ze studzienek kanalizacyjnych i także wcale mnie to nie dziwi, że Polacy wymyśleli sobie taki sposób po prostu na zarobek. Zresztą to nie tylko u nas się tak dzieje, bo również takie rzeczy dzieją się przecież na przykład w Anglii. To myślę, że jest to na jeszcze większym hardkorowym levelu, bo u nas to chociaż, nie wiem, zrobią to wieczorem albo gdzieś tam nad ranem, gdzie nikt nie chodzi, a w Anglii to ludzie normalnie przechodzą sobie przez rynek, złodzieje ciach ciach dźwigają sobie samochód i kradną na oczach ludzi, przecież wyciągają takie coś, także A tym bardziej, że to też nie jest jakaś tam ciężka robota, bo zakładam, że kiedyś jak złodzieje na przykład kradli, nie wiem, felgi czy coś w tym stylu, no to chwilę wam zajmie, bo tą śrubę i tak musicie odkręcić, tak? I w ogóle i macie jeszcze to do 4. A to jest ciach, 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 to jest dźwignąć samochodem, drugi wchodzi pod auto, jeb, jeb, wycina, czy tam nawet jak mają, już są profesjonalni, mogą sobie kupić, nie wiem, takie szczypce upierdolić, to nawet tego nie tną, żeby było jeszcze ciszej. I to jest, myślę, przy dobrej ekipie, nie wiem, półtora minuty, 2 do 5 minut roboty. To wiecie co, o 5 nad ranem to jest chujnie robota. No, także tak jak mówię, żegnam się z wami. Czekam, aż mi się silnik chwilę zagrzeje. Pamiętajcie, żeby zawsze czekać, aż się silnik zagrzeje, bo to jest zdrowe dla silnika. Też nie przesadzajcie z tym, ale chwilę można sobie odczekać. No, niestety mamy bardzo brzydką pogodę. No ale co tu zrobić? Takie lato, 17 stopni. Jadę po ziemniaczki, trzymajcie się i do usłyszenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie, pa!